Technik optyk.
Optyk dzisiaj musi mieć predyspozycję w zakresie oprogramowania, być niemalże programistą, informatykiem. Musi znać się na maszynach, obrabiarkach, robotach przemysłowych. Musi posługiwać się bardzo dobrze bardzo skomplikowanymi narzędziami ręcznymi. Dzisiaj oprawy okularowe to nie tylko urządzenie do noszenia soczewek okularowych na nosie, to przede wszystkim moda i tego oczekuje od nas rynek. A więc optycy muszą znać się na tej modzie, muszą śledzić tę modę, trendy w modzie, muszą być na bieżąco. Cechy osobowościowe to empatia. Co za tym idzie aparycja, nienaganna kultura osobista. Z, przepraszam, ale z brudnymi rękami dzisiaj nie podejdzie się do klienta. Po prostu jakby praca w białych rękawiczkach to jest typowe dla pracy optyka. Musi być punktualny, odpowiedzialny, solidny i dążyć musi do perfekcji właściwie codziennie. Ciągłe doskonalenie w zakresie obsługi klienta, czy umiejętność pracy z klientem trudnym, z klientem roszczeniowym, czy umiejętność pracy z dziećmi chociażby. To są umiejętności, które musi nabywać latami i jakby kształcić się ciągle. To samo dotyczy znajomości szkieł okularowych, znajomości obrabiarek, komputerów i oprogramowania. Jakby szkolenie nie kończy się na zdobyciu dyplomu. Optyk musi się szkolić całe życie. Kiedyś, jeszcze czternaście, piętnaście lat temu czy dwadzieścia lat temu, sprawa była bardzo prosta. Były soczewki szklane, bez jakichś konkretnych powłok, ich konstrukcje były bardzo proste. Dzisiaj każdy producent prześciga się w nowościach. Mamy sterowanie komputerowe, cała, cała produkcja jest bardzo zautomatyzowana i tak jak co roku wychodzi kilka modeli B M W, tak co roku wychodzi kilkanaście albo kilkadziesiąt rodzajów soczewek okularowych. I optyk musi te soczewki znać i ich właściwości, ich konstrukcje, z jakiego materiału są zrobione, w jaki sposób należy to obrabiać. Optyk może prowadzić samodzielnie swój własny zakład, może też mieć prowizję od jakości wykonanych usług, czy nawet pracować w korporacji, w sieci salonów optycznych w Polsce i zarabiać pieniądze naprawdę godziwe, na pewno powyżej średniej krajowej.
Ten zawód wybrałem przypadkowo, gdyż potrzebowano optyków do salonu optycznego w Lublinie w latach dziewięćdziesiątych i zaproszono kilku, kilku kandydatów. Ja zostałem zakwalifikowany do przeprowadzenia, do wzięcia udziału w kursie organizowanym przez Zakład Doskonalenia Zawodowego. No i kurs ten trwał parę miesięcy, po którym był egzamin i mogłem przystąpić do praktycznego wykonywania zawodu optyka okularowego. W zawodzie optyk okularowy pracuję już dwadzieścia trzy lata. W jednej firmie pracowałem dwanaście lat i w obecnej firmie Optical Center pracuję jedenaście lat. Zawód optyka okularowego polega na wykonywaniu okularów korekcyjnych, pomocy wzrokowych, konserwowaniu i ewentualnie reparacji, a także udzielania instruktażu w posługiwaniu się nimi. Optyk okularowy zajmuje się również pomiarami oftalmicznymi, czyli pomiarami okularów za pomocą frontofokometra, czyli dioptromierza. Żeby zdobyć zawód technik optyk, można ukończyć szkołę optyczną, których jest kilka w Polsce. Ewentualnie można inną, inny, w inny sposób się szkolić. Ja akurat miałem szkolenie indywidualne, indywidualne w salonie optycznym, które kończyły się egzaminami w tejże szkole optycznej. Bardzo lubię swój zawód, gdyż oscyluje on na styku opieki zdrowotnej, wizażu i sztuki niemalże jubilerskiej. Trzeba mieć umiejętności, niesamowite umiejętności manualne.
Postanowiłam się uczyć tego zawodu, gdyż nie ukrywajmy, ze względu na rozwój technologiczny jest to jeden z najbardziej poszukiwanych zawodów i zapewne zapewni mi pracę. W szkole mamy naukę teorii, natomiast poza, poza szkołą mamy również e, praktyki i są to e, praktyki z profesjonalistami, nie ukrywajmy. I mam nadzieję, że to w dużym, w dużej mierze nam pomoże w późniejszej pracy. Poleciłabym ten zawód na pewno osobie komunikatywnej, ale również cierpliwej, posiadającej duże zdolności manualne, gdyż nie ukrywajmy, jest to bardzo istotne w tym zawodzie, ale również osobie cechującej się dużą dokładnością. Zamierzam jak najszybciej podjąć pracę, nieustannie się doskonalić, szkolić, gdyż no, chciałabym być jednym z najlepszych techników w Polsce.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik optyk, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Szkoła policealna, dwa lata. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki M E P zero dwa i M E P zero trzy. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik optyk. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek optyk mechanik, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki M E P zero dwa. Praca w zawodzie optyk mechanik lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik optyk, dwa lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki M E P zero trzy lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy M E P zero trzy. Potwierdzenie kwalifikacji M E P zero trzy egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji M E P zero trzy, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik optyk. Ścieżka trzecia. Technikum pięć lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki M E P zero dwa i M E P zero trzy. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik optyk. Ścieżka czwarta. Kwalifikacyjne kursy zawodowe M E P zero dwa i M E P zero trzy lub dwa lata pracy w zawodzie lub dwa lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji M E P zero dwa i M E P zero trzy egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik optyk.